Cześć, tutaj Werseq, a to jest kolejny odcinek z gry Tropico 4, dodatek czasy współczesne. Kontynuujemy naszą grę na wybranej wyspie. O, na wybranej wyspie. Celem pokazania dodatku. A póki co na razie wiele do pokazywania nie ma. Powoli się rozwijamy. Przyspieszmy to sobie. Tutaj nic. O, jakaś misja. Gazetę.
Morning, Presidente.
W sumie niech będzie.
Do you remember the promise?
Tutaj ten kawałek przeznaczę na jakieś takie typowo rządowe, czy jakieś inne jeszcze rzeczy. Może to było tutaj. Tylko co to było? Tu było żelazo. Tutaj był boksyt. W sumie wbudujmy kopalnię żelaza. Chcę równolegle też rozwijać też przemysł wydobywczo-przetwórczy, czy jakby to się nie zwało. Co oczywiście wkurzy zielonych, ale don't give a fuck. Don't give a fuck. Gdzie jest właśnie szkoła? Szkoła, szkoła. Dobry jestem. Wykształcenie średnie. Niech tutaj będzie szkoła. Niechaj tutaj będzie. Od razu zmniejszymy liczbę. Co oni tu znowu chcą?
Tally-ho, old boy.
Banany.
The riffraff back home are on the back again.
Dobra, niech będzie. Na banany się mogę zgodzić. W sumie trzeba by powoli myśleć o rozbudowie rolnictwa. Pytanie, jak tu, że tak powiem, tereny stoją z bananami. Z tego co widzę, tutaj jest najlepsze miejsce na banany, więc postawię farmę tutaj.
My dear Presidente.
Nie ma potrzeby, no 60 do 1, please. Please. 60 tysięcy, o ho, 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 ho. Tu chyba można już powoli robić też inne rzeczy. Biuro turystyczne, plaża. Niech będą pamiątki. Postawimy je tutaj. A, no, Boże, no, czy ktoś w ogóle wątpił? Oho. Ceny z... Aha, czyli dobrze, że... Nie, czekaj. Źle, że nie poszedłem w ropę.
Our city is dirty and polluted.
Jak o 50?
I know that.
A ile jest teraz, że tak powiem? Ludzie...
Ludzie. Gdzie to było? Tu? Nie, to będą gdzieś tutaj. Wynik. Wykazy. Gdzie to jest? W ogóle jak tam? Tutaj świat nas lubi. Tylko gdzie to do nie powiem czego jest. Poziom zadowolenia. O, tu jest. 38%. Mieszkania jest mało i rozrywki jest mało. Tu jest pub. No w sumie rozrywki by się przydało. Jakąś restaurację czy coś. W tym guście. I tutaj też. Tutaj pub też dokoksamy. No i chyba to powinno się podnieść. A, no, kiedyś się podniesie na pewno. Tutaj chyba... No okej. A czy tutaj nasz... Aha, tutaj jeszcze nie ma ludzi. Ale powoli powinni się wprowadzać. Wszystko, co jest im potrzebne, żeby tutaj mieszkać i pracować, już tu jest. Chociaż przychodnia by się to przydała, albo kogoś... Za dużo samsów.
Comrade Presidente, an
Moment, no to jest jakiś sams, fakt. Ale ja wiem, czy za dużo? No tu trochę ich... Chociaż tutaj ich jest sporo. Chyba trzeba by budować czynszówkę. Bo czemu by nie? Tutaj się oczywiście nie zmieści. Więc postawmy ją tutaj. Postawmy oczywiście. Dobra. No chyba teraz już nie powinno być źle. Jak tam ten? Oho, tutaj już ludzie. Pensja 7. Aha, tu nie potrzeba wyedukowanych. Myślałem, że potrzeba wyedukowanych, ale jak widać nie. Co będzie następne tak w ogóle? <laughs> Mamy 56 rok. Takie najbliższe to supermarket. No proszę, supermarket. Tutaj to mruga nie wiadomo czemu. W ogóle od razu może zobaczę. Nie, tutaj widzę, że grafika jest taka, jak być powinna. Bo ona się lubi zmniejszać, nie wiadomo czemu. Podejrzewam, że to przy każdej aktualizacji sterowników się tak dzieje. Tutaj chyba przydałby się kolejny hotel. Tak sądzę, że powinien to być hotel. To zrobimy takie ulicę hotelową, typowo.
Presidente, the USSR has invaded a prominent
<laughs> Rosyjski przyjaciół popieramy, tam Bliski Wschód nas mało obchodzi. Od Bliskiego Wschodu kasy nie dostajemy. Co oni tu chcą?
Thousand greetings.
Wołowinę, bla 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 bla.
My beautiful wives can.
Nie. Nie zamierzam nic ciekawego eksportować. Tu będzie trzeba... Gdzieś będzie trzeba elektrownię wybudować. Ale najpierw Państwowe, ministerstwo. Ministerstwo się przyda, ja zawsze zapominam o tym. A potem... Niech będzie... Dobra, niech będzie tak. O, coś takiego. Mogłem trochę... Chociaż chyba nadal mogę postawić tutaj jakieś drzewka czy coś w tym stylu. Wieczny płomień. Park miejski. No to będzie trzeba zrobić, że tak powiem. Drzewo. Aha, nie mogę tutaj tego zrobić. No trudno, to w takim razie postawię tutaj drzewko. Żeby choć trochę ładniej to się zrobiło. A czy w takim miejscu mogę? Chyba nie, ale tu mogę. Tylko jakieś takie... O, to było fajne. Bo czemu by nie? Tutaj jakieś takie... Mało to kosztuje, a będzie trochę ładniej. A co jeszcze jest tutaj? Tu są fontanny na pewno. Aha, dwa rodzaje. No to niech będzie taka. I tutaj też niech taka będzie. Bo czemu by nie? O, takie o. Dekoracje. O, coś znowu. Pomniki.
Presidente, you may not like it, but people want to see your face more often.
A ile kosztuje pomnik? A, mało. No to niech będzie pomnik. Mogę go zmienić? Mogę. Tylko gdzie teraz je postawić? Może tu gdzieś, tu jest takie fajne miejsce. Lol? Jeszcze... Czy to się liczy jako pomnik? Tak, liczy się, dobra. Trochę się zajęliśmy upiększaniem tego wszystkiego. Ten park ile kosztuje? 8000, tak? Ło, jakie to jest wielkie. Pff, no nie zmieszczę tego tutaj. A tutaj? Mech. Tutaj mogę go zmieścić. Bo tutaj na pewno go nie zmieszczę, bo jest zbyt duży. Ewentualnie tutaj za pałacem by się ten, ale pewnie też będzie zawadzał różne rzeczy, więc też go nie zmieszczę. Momento. Momento. Zaraz zrobimy. Bo fajnie wygląda nawet. O. Super. Ładnie tutaj zrobiłem. Tu się powinno jeszcze coś zmieścić, więc dobrze jest. Tylko teraz zmieścić ten głupi park.
No co jest, czemu się nie mieścisz? O? Aha, no. Tu już nie. O, to od razu stoi. Ładnie nawet wygląda, muszę powiedzieć. To jest taka pierwsza budowla, którą... Pierwsza budowla z tego dodatku tak naprawdę. Ładnie wygląda, naprawdę ładnie. Tak naprawdę mamy to wszystko, co byśmy mogli i tak postawić. Ale trochę by czas to zajęło. No fajne, fajne. Park. No. Trochę tak średnio przypomina park. Bardziej to jest taki bardziej ogród. Albo taki... W zasadzie to jest centralnym punktem, a nie drzewa czy coś. Ale ładnie wygląda, no. Dobra. Tu pobudowane, tutaj... O, coś znowu się pojawiło. Co to jest? Mech. A po chuj, że tak się wyrażę. Zobaczmy. No trochę się poprawiło, jeśli chodzi o mieszkanie. To są tylko czynszówki. To nie jest fajne, że to są tylko czynszówki, więc trzeba wybudować jakiś blok. Żeby było trochę dla tych bogatszych, żeby było trochę lepsze to mieszkanie. A, będę się pieścił. Przy okazji zwolni się trochę miejsca w czynszówkach. Tak. No i chyba troszeczkę zniknęło. A jeszcze jedną rzecz muszę wprowadzić. Zapomniałem o ubezpieczeniach społecznych. To też jest potrzebne, bo żeby emeryci nie tworzyli własnych slumsów, że tak powiem. No jest git. Tu się buduje. A co na drugim wybrzeżu? Mech. Nic ciekawego. Coś znowu się pojawiło. Chiny. A co chcą Chiny?
Foreign leader, the mighty Chinese dragon is hungry for your goods.
Mech. Na razie nie planuję, więc... Mech. Tu rybacy, tutaj trochę eksportu. No kasa, z kasą jest całkiem nieźle, więc... No, fajnie. Park nie kosztuje jakoś wiele, a naprawdę ładnie wygląda, no. No sami o. Takie o. Coraz bardziej to zaczyna wyglądać, że tak powiem. A czy to się liczy jako pomnik? Liczy, no proszę. O, no to jeszcze tylko... Fakt, że dość drogie te pomniki były, ale... Tutaj może je jakoś te pomniki postawiamy, bo czemu by nie? No, nie mogę tak postawić. Przybliżę je, żeby widzieć je lepiej. O, coś takiego. Tylko niech no je obrócę jakoś sensownie.
Nie mogę tutaj chociaż, o, pyk. Tu w sumie można jakąś drogę pociągnąć. O. No to jeszcze 5. No ciężko będzie tak, że tak powiem, te pomniki postawiać. Może on, może na wybrzeżu, żeby witał pomnik jakiś ciekawy. Albo kilka nawet pomników. Małe te pomniki są dosyć, ale... O, i tutaj, żeby przypominały. Czy one stoją w dobrą stronę? Tak średnio. Czy mogę tak zburzyć? Mogę, dobra. Super. O. O. <laughs> No skoro chcą pomników, to niech je dostaną.
Some Colombian parents.
Chcą już żołnierzy. Dobra. Kiedyś ich tam zrobię. W tej chwili szukam miejsca na pomniki. O, może tutaj, żeby przypominały. Ile to kosztuje w ogóle? Jezus, 40 tysięcy. Do roboty, że tak powiem. O, i to były dwa ostatnie pomniki. Super. Redakcja gazety. A ile taka redakcja gazety kosztuje? Redakcja gazety. To chyba to. Okej. Nie kosztuje jakoś niesamowicie dużo. Myślę, że... Pytanie, czy gdzie się... Aha, tutaj się nie zmieści oczywiście. Jednak tego miejsca trochę... Chociaż niech będzie naprzeciwko parku. O ile się zmieści. No. Zmieścisz się? Dobra, zmieściła się. Uczelnia wyższa. Kobiety, co ciekawe. Kupony inne. Nacjonaliści. Szkoda, że Arsenał. Dobra, no. Kiedyś tak bym musiał to zrobić, więc nie będzie źle. Tu gazeta, tylko trzeba będzie uczelnię wyższą, żeby budować. Okej. Myślę, że stać już nas. Czy się tu zmieści jakoś tak ładnie? Czy się nie zmieści? No nie zmieści. A tak? Też nie. To chyba się tylko już domy zmieszczą.
O. Czekajcie. A tutaj? O, tu jest takie fajne miejsce. O, super. Może coś postawimy na tym rogu jeszcze. Żeby tak ładnie wyglądało. Jakiś ogród czy coś w tym stylu. O, coś takiego. Żeby jeszcze upiększać. Nie potrzebujemy aż tyle ludzi. Pomoc finansowa. O, supermarket. Niech to pokaże przynajmniej. On jest tutaj. 5. Szyb naftowy, stacja ogrodnicza. Mały. No tak wygląda. Może przybliżę go trochę. O. No, takie coś. Biastar. Aha. Nie no, nawet. Chociaż no, póki co nie bardzo pasuje do tego, co tutaj jest. ZSRR. Dobra, macie.
Comrade.
Bieda. Bieda czegoś, że... O, tartak? No to może jednak zwolnię, żeby więcej tych nauczycieli było. Żeby poszli do tego tartaku. Szkoła średnia, niech tu się lepiej, lepiej, lepiej. Będą 23. Ja ustałem tak mniej więcej równo dla wszystkich, żeby było. W jedynce praktykowałem, co ciekawe, ustawienie pensji. Ile tu? 7000? No spoko. Może dokończę. Praktykowałem ustawienie pensji dla budynków przynoszących zysk większy niż dla budynków, które zysku nie przynoszą. Na przykład dla kościoła, no bo nie przynosi zysku. Przychodnia też nie przynosi zysku, po to, żeby ludzie po prostu szli do pracy tam, gdzie będą zyski, tak? Gdzie będą generować zyski. To będzie trzeba znowu wybudować trochę domów. Może tym razem weźmy domy, bo czemu by nie? Będzie ładniej wyglądało niż same bloki. Czy tutaj będę mógł coś postawić? Oczywiście, że nie, bo po co? Na co to komu potrzebne? Postawię tak kilka domów, żeby właśnie to nie było tylko... Ponieważ mam trochę kasy, to przyspieszę, bo zanim się budowniczy tam ogarną, to miną wieki. Tak od razu widać. Już ludzie zasiedlili. To nie tylko stąd. Przede wszystkim nie stąd. Jak tam tutaj ze slumsami? No te slumsy są, niewątpliwie są, więc trzeba chyba blok mieszkalny. Mam nadzieję, że się tu będą mieścić. No i mieszczą się. Ponieważ tu blok nie do końca wypełnił przestrzeń, więc coś postawimy może. Tylko co? Może fontannę. Taką? No to jest za duża. Niech będzie ta. O, O, taka ozdoba. Tutaj co ciekawe ludzie nie... O. Miałem powiedzieć, że ludzi nie ma, już są. No okej. Tu się gazeta, co ciekawe, pracują w niej chyba Azjatki. <laughs> Może podejdziemy tam swoim...
What do you want? I'm busy ruling.
A, on nawet już tu jest. Widać, jest mądry. I myśli trochę. O, teatr. Teatr pewnie jest... No pewnie w rozrywce, no gdzieś musi być, nie? Tragedie oraz burleski. Dorośli turyści, co ciekawe. No, nawet ładnie wygląda. Może go wybuduję. Nie przyglądałem się, ile on tam kosztował. W sumie 6000? Postawię go jakoś tutaj. Jako taką... Tylko pytanie, gdzie jest przód tego teatru? Przód, przód, przód. To jest chyba przód. A może tutaj? Ot pytanie. Chyba tutaj, tam gdzie są wieżyczki, żeby ładnie to wyglądało. Niewyedukowani kobiety, co ciekawe. Czyli w przeciwieństwie, tak, generałów nie ma, nie ma generałów.
There is a crisis upon
Ci znowu chcą kasę, niech mają. Biedni szajkowie. Żądają kasy. Pff, haha. O, <laughs> europejskie <laughs> banany kochają. Znowu chcą wybory. W ogóle, czy mogę coś, że tak powiem? Nie, nie mogę. To jest głupie. Teraz przez jakąś minutę będzie... O, całkiem nieźle eksport rośnie. Właśnie miałem... Co to jest znowu?
Peace and love.
Dobra, niech będzie.
Let's build.
Jeden na jeden się mogę zgodzić. Od razu tutaj wezmę. Mieszkalnictwo. Zieloni. Czekajcie, a zobaczymy od razu. U kogo nam mamy najmniej? No zieloni, no po prostu oni są zawsze, że tak powiem. No. I robimy.
People of Tropico, I want to stress the great progress we have made. Production has increased steadily, exceeding 25% in some areas. I tell you, we will complete the 5-year plan in 4 years. This is progress.
Jej.
<laughs> O, trochę chyba nie, krzywo to zrobiłem. Czy mogę to tak?
Yes, there are problems. There will always be problems, especially in the current economic situation. The shacks in the cities, about which I hear so much these days, is one of them, and it will be resolved, as will all others, in time, as the global economy stabilizes. Through the years of my presidency, I have received your gratitude, my compañeros. Alas, I am nothing but a humble servant, and you are my masters, my employers. Now is the time to express my gratitude for the environmentalists, protecting the gifts that Mother Nature has bestowed on Tropico. No one can deny the amazing development that has happened in Tropico within just one mandate. I have an even more astonishing future in store for all of you. As part of my reform plan for my next mandate, I shall see to it that the size of our army is increased. With the strength of our hearts and minds, we will prevail.
Dobra, skończyło się przemówienie. My też niedługo odcinek będziemy kończyć. Tu widzimy, że przewaga jest nadal taka, jak być powinna. W międzyczasie wybudowaliśmy kolejny blok. Co ciekawe, ten nie jest zamieszkany. Nie wiem, czy by się z niego wszyscy wyprowadzili. Pff, jak tak chcą. Co jest? Sanatorium. W ogóle zauważyłem, że teatr zastąpił kabaret, bo tak szukam, szukam i kabaretu tu nie ma. To był gdzieś kabaret właśnie. No cóż, chciałem postawić kabaret, a to pff, wyparował. Jestem ciekaw, kiedy będą te apartamentowce, te lepsze. Aż zobaczę chyba. Jadłostatek. No to pewnie będzie no, turystyczna atrakcja, a za parę lat będzie jakiś ciekawy blok mieszkalny. Będzie trzeba się zaopatrzyć w elektrownię, ale przez ten czas też trzeba będzie się trochę bardziej rozwinąć, żeby te pieniądze jeszcze szybciej wpływały. Wełna z lamy. No, bez przesady. Komedia. No, tu widziałem komedię, burleskę, tragedię. Ile? Z 10 do... Odwiedzający mają szansę stać się intelektualistami. Co ciekawe.
My dear Presidente, the election day draws near.
A. Please. Dobra, niech te wybory się odbędą i będziemy kończyć.
Terrible news, Presidente. One of your citizens is openly criticizing you.
Ha. Ech.
This outrageous.
Dają jakieś dziwne rzeczy do zrobienia. O, please.
Congratulations, President.
No to było proste. Dobra. I takim optymistycznym akcentem i pewnymi planami na przyszłość kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Trochę się to rozwinęło to wszystko. Przede wszystkim powstał ten fajny park. Ale tak, to było Tropico 4 z dodatkiem Modern Times. Grał i komentował Werseq. Cześć.